W tym daszku, który zazwyczaj zasłania słońce, no to jest wyjątkowy samochód, który dzisiaj tutaj na rynku jest i nie tylko go można zobaczyć, dotknąć i zapytać o szczegóły, ale też wylicytować.
Tak, od 30 finału wspieramy Wielką Orkiestrę. Była Sierra, był Harlekin, tym razem jest Escort. Sygnował go jak zawsze Jurek Owsiak. Tym razem całkowita zmiana podejścia. To nie jest samochód pod koc. To jest samochód, który ma brać udział czynnie. Przejechał w zeszłym roku Rajd Koguta. W tym roku ma przejechać również, bo wraz z samochodem jest ufundowany udział, więc serdecznie zapraszamy do licytacji. Na ten moment 12 445 zł. Portal aukcyjny poleasingowe.pl i kto da więcej, niech pomaga. Liczymy na to, że przyszły właściciel będzie nim robił dużo kilometrów po to, żeby pomagać.
No właśnie, nie ma stać, ma jeździć. Proszę zobaczyć, tam Marcin pokazuje w tej chwili, jak ten środek zadbany, dywaniki nawet orkiestrowe, więc to widać od razu, że cel szczytny, ale tak jak mówimy, ma nie jeździć, ale ma nie stać, ale jeździć.
Tak jest, to jest najważniejsze. Te samochody mają cieszyć. Oczywiście szanujemy tych, którzy je kolekcjonują, ale ten każdy przejechany kilometr ma służyć dobrym celom pomocy czy dzieciom, czy tak jak teraz chorobom płuc, więc zależy nam na tym bardzo. Co roku wspieramy tego typu inicjatywy, więc za rok będzie kolejny.
No oczywiście, my też będziemy i proszę zobaczyć na koniec jeszcze, Marcin, to jest prawdziwy autograf Jurka Owsiaka. Takim samochodem można dzisiaj z wrocławskiego rynku odjechać. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.